Wieczór Państwu, tutaj Tomasz Kopyra z blogu blogkopyra.com. Zapraszam Państwa na film o browarze Oskar Blues Brewery z Longmont w stanie Colorado. Oskar Blues, z którego pochodzi ta koszula, Dale's Pale Ale. Zresztą to było piwo pierwsze, w którym się zetknąłem z kraftowym piwem w puszce i z piwem z Oskar Blues. To było wtedy, kiedy zaczęła w ogóle moja przygoda z World Beer Cup, dlatego że to było w Norymberdze w 2011 roku. Zupełnie przypadkiem, byłem na stoisku US Hop Growers of America i US Hops, Hop Growers of America, i tam się okazało, że jest degustacja. No ale co to za degustacja? No, nie byłem za bardzo zainteresowany, ale że prowadzi Charlie Papazian. No to jak Charlie Papazian, no to się wybrałem. Tam poznałem Charliego, przeprowadziłem z nim wywiad, dałem mu wizytówkę i on ten namiar podał potem do Chrisa Swerseya, który później odezwał się do mnie, czy znam kogoś z Polski, kto by mógł sędziować na World Beer Cup. Powiedziałem, że oczywiście mógłbym ja sędziować i jednocześnie zarekomendowałem Rafała Kowalczyka jako sędziego, którego wiedziałem, że ma duże doświadczenie, a jednocześnie dobrze mówi po angielsku. Pamiętam, że pytałem też Andrzeja Sadownika, czy on by nie był zainteresowany, ale Andrzej stwierdził, że niech już młodzi jadą. No i wróćmy do Oskar Blues. Otóż Oskar Blues został założony w 1997 w Lyons, to jest na zachód jeszcze od Longmont, mniejsza miejscowość, i on był założony jako restauracja, czy jako pub. Po 2 latach, w 99 oni zaczęli warzyć piwo w piwnicy tego pubu, czyli był to klasyczny brewpub. Po paru następnych latach przenieśli się chyba do Longmont, przenieśli tą główną produkcję i zaczęli puszkować swoje piwo. Oni nie są tak sensu stricto pierwszym browarem, który piwo rzemieślnicze daje do puszek, ale jeden browar puszkował już swoje kraftowe piwo w 91, ale zbankrutował w 94, więc jakby nie liczy się. Inne browary owszem puszkowały swoje piwo, ale nie miały własnej linii do puszkowania, tylko po prostu woziły do większego jakiegoś zakładu i korzystały z tego, że rozlewano im to piwo. Więc oni są pierwszym browarem, który zaczął z tego robić swój znak rozpoznawczy. Mają nawet takie hasło Because we can. Nie wiem, czy to było nawiązanie do kampanii Baracka Obamy, czy zupełnie niezależnie to wymyślili. Co jest dalej ciekawe? W 2013 roku, czyli w zeszłym roku, otworzyli browar w Brevard w północnej Karolinie, North Carolina.
I są za 2013 rok na 24. miejscu jako największy browar craft, znaczy wśród browarów craft w Stanach. Podejrzewam, że jak oba browary uzyskają pełną zdolność produkcyjną, to jeszcze mogą podskoczyć o parę oczek. Są największym browarem, który nie używa butelek w ogóle. Nie używają w ogóle szkła. Kegują tylko piwo i w puszki. W tym pubie, w którym zaczynali, mają 45 kranów. W tym browarze, w którym my byliśmy, jak zobaczycie, jest wspaniały taproom, którego naprawdę nie mieliśmy czasu skorzystać, bo poszliśmy szybko na zwiedzanie, spróbowałem dosłownie dwóch piw i już jedziemy dalej, bo nie ma czasu. To było trochę przykre, bo naprawdę można by tam posiedzieć i popróbować. Jak zobaczycie na filmie, browar ma też sporo beczek, w których leżakuje piwo. To piwo z kolei nie trafia do puszek, to jest tylko na potrzeby taproomu i zapewne tej restauracji w Lyons, gdzie po prostu sprzedają z kegów te piwa. Najnowszą innowacją browaru Oskar Blues są puszki z azotem. Inaczej niż w puszkach Guinnessa, gdzie widget sobie pływa w piwie, tutaj jest jakby wprasowany, przyczepiony do dna. I to wygląda tak, że oni po prostu najpierw wpuszczają ciekły azot do tego widgeta, potem nalewają piwo i znowu ciekły azot, żeby zgasić pienienie. To piwo przyjechało ze Stanów, pokonało tam, nie wiem ile to jest, 8000 kilometrów. Czy nawet więcej, bo to do Frankfurtu. Pokonało długą drogę, więc jakąś specjalną okazję sobie je zostawię. Aczkolwiek myślę, że w najbliższym czasie je zdegustuję. Co jeszcze, z czego jeszcze słynie browar Oskar Blues? Otóż z kolei 2 lata temu na degustacji w Norymberdze, też prowadzonej przez Charlie'ego Papaziana, czyli to był 2012, Charlie'ego Papaziana i Matta Brynildsona, piłem piwo Gabna, też w puszce, Imperial IPA Single Hop Summit. I to było dosyć szokujące doznanie, bo to było piwo, które pachniało czosnkiem i cebulą. Dziwne. Tutaj tak się złożyło, że znowu trafiłem na Gabnę, dlatego że poprosiłem o piwo najbardziej chmielowe. W sumie no dostałem to Gabna, no ale próbuję. Mówię, kurde, to nie jest to piwo. Pytam, co jest grane. Okazało się, że były problemy z summitem, albo inaczej, z nastarczeniem na zapotrzebowanie, ile oni potrzebowali tego chmielu do tego piwa. No i zdecydowali się zrezygnować po prostu. To już nie jest Single Hop Summit, tylko to jest Imperial IPA, mielone między innymi Chinookiem, który tam niby daje taką nutę lekką cebulową. Natomiast nie wiem, czy jeżeli jakby Summit by wrócił na rynek, podaż tego chmielu, to oni będą z niego korzystać, czy nie. Co tam jest charakterystyczne w tym browarze? Browar no, wygląda o wiele bardziej jakby solidnie niż na przykład Left Hand. Ale znowu, w środku to jest jedna wielka hala. Jedna wielka hala. U nas coś nie do pomyślenia, żeby ludzie sobie pili piwo, rozlew, fermentacja, leżakowanie w beczkach, wszystko jest w jednym pomieszczeniu. Nic nie jest rozdzielone. U nas problem był taki w Artezanie, że beczki drewniane stały obok tanków fermentacyjnych. Niehigienicznie. Tam sobie stoją między po prostu beczkami pełnymi, między pustymi puszkami. Nikt z tego nie robi afery. Browar z jednej strony to jest taki strasznie, strasznie sprzeczny przekaz, no bo tak, z jednej strony puszki, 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 a z drugiej beczki, w których leżakuje sobie piwo. Świetna sprawa, widać, że mają bardzo fajne podejście. Pełno ciuchów w tym sklepie przybrowarnianym, łącznie z body dla niemowląt. Ja sobie kupiłem też kilka par skarpet brandowanych nazwami piw, między innymi Old Chap czy Dale's Pale Ale. Dlaczego Dale's? Dlatego, że właściciel się nazywa Dick Dale Katechis, czy Kate Cheese, Kate Cheese, jakoś tak. Zapraszam Was na film. Po filmie będzie jeszcze degustacja właśnie tego Imperial IPA Gabna i krótka już taka rzeczywiście w dwóch słowach degustacja Russian Imperial Stoutu pod tytułem Ten Fidis, czy Ten Fidis, Ten Fidis chyba, Ten Fidis. Zapraszam serdecznie.